Strzeliliśmy sobie sami praktycznie bramkę, bo brak koncentracji przy stałym fragmencie, kiedy zawodnicy się kłócą o jakąś sytuację, a przeciwnik wykonuje rzut rożny, nie ma ustawienia, piłka jest wybita prosto pod nogi przeciwnika. Nasz błąd, prezent, prezent dla przeciwnika, mieliśmy mecz pod kontrolą, mieliśmy tylko jeszcze raz skontrować, wywalczyć te punkty, a czterdziesta ósma bodajże minuta i dajemy taki prezent, mimo że w szatni tyle się mówiło o tym, że trzeba zachować pełną koncentrację. Mieliśmy jeszcze kolejne sytuacje, po których mogliśmy strzelić drugą bramkę. No a w drugiej połówce, no, no widzi pan, nastawiliśmy się na to, że, że wyprowadzamy jedną, dwie kontry, które dobijają przeciwnika, tracimy bramkę trzy minuty po jakichś tam ustaleniach. Remis tutaj nam zbytnio nic nie dawał. Otworzyliśmy się, zaczęliśmy grać otwartą piłkę na wymianę ciosów. No niestety gospodarze nas, nas skontrowali, no zdaniem kibiców tutaj nawet miejscowych, co najmniej po, po metrowym spalonym. No niestety biednemu wiatr w oczy. No strasznie potrzebujemy tych punktów i wszystko się układało po naszej myśli, a no tak jak pan widzi, no koncentracja jest naszą słabą stroną. No, no nie wiem, trzeba nad tym pracować i, i walczymy dalej.